Byłem tam pierwszy raz od lat. Jezioro Czorsztyńskie. Spokojne, niemal nieruchome, jakby trzymało w sobie oddech. Na horyzoncie majaczył zamek, a nad wodą unosiła się mgła, gęsta jak mleko. Kiedyś przyjeżdżaliśmy tu razem, teraz byłem sam. Zatrzymałem samochód na poboczu, gdzie asfalt kończył się kamieniami. Wysiadłem. Powietrze było ciężkie, pachniało glonami, starym drewnem i deszczem, który dopiero co minął. Na tafli wody dryfowała stara łódź, przywiązana do spróchniałego pomostu. Nie wiem, dlaczego tam podszedłem. Może chciałem usłyszeć coś, czego już dawno nie ma. Może kogoś. Byliśmy wtedy młodzi. Zbyt młodzi, żeby rozumieć, że niektóre miejsca zapamiętują więcej niż powinny. To jezioro wydawało się spokojne, ale pod powierzchnią kryło rzeczy, o których nikt już nie mówił. Tamtego lata zniknęła Magda. A ja nigdy nie powiedziałem nikomu wszystkiego. Siedziałem teraz na pomoście, a drewniane deski skrzypiały pod ciężarem wspomnień. Pamiętam jej śmiech. Ten dźwięk, lekki, przelotny, odbijał się od skał po drugiej stronie. Tamtego dnia byliśmy sami. Pływaliśmy, śmialiśmy się, piliśmy tanie wino, a potem nie było jej już. Nie krzyczała, nie walczyła. Po prostu zniknęła pod taflą, zanim zdążyłem zrozumieć, że to nie zabawa. Od tamtej chwili nie potrafiłem wrócić. Aż do teraz. Nad jeziorem zapadał zmrok. W oddali widać było światła zapory, a w wodzie ich odbicie drgało jak drżąca ręka. Wszystko wyglądało tak samo. Nawet pomost, chociaż spróchniały, wciąż trzymał się brzegu. Usiadłem na krawędzi i pozwoliłem, by palce dotknęły wody. Była lodowata. Nie czułem nic, może poza dziwnym spokojem, który wypełnił mnie od środka. Cisza. Tylko wiatr i woda. I to echo, które czasem słyszałem w nocy, jakby ktoś szeptał moje imię. Paweł. Zamarłem. Nie był to głos z zewnątrz. Nie mogłem go słyszeć, ale jednak był. W głowie, w sercu, w tej przestrzeni między wspomnieniem a snem.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Wyciągnąłem z kieszeni stary klucz,
Zardzewiały, zimny. Znalazłem go w domu rodziców. Należał do domku, który kiedyś wynajmowaliśmy na lato. Nie wiedziałem, czemu go zabrałem. Może dlatego, że coś mnie ciągnęło? Wstałem. Poszedłem w stronę ścieżki prowadzącej pod las. Domek stał tam wciąż. Okna zabite deskami, drzwi krzywo osadzone w framudze. Zapach stęchlizny uderzył mnie od progu. W środku kurz, przewrócony stół, resztki gazet sprzed lat i coś jeszcze. Stare zdjęcie. Leżało na podłodze, lekko przyklejone do desek. Na zdjęciu byliśmy my, ja, Magda i trzeci chłopak, którego imienia nie chcę już wypowiadać. Uśmiechnięci, młodzi, trzymający się za ramiona, w tle jezioro. Dokładnie to samo, które teraz milczało za oknem. Zamarłem. Zdjęcie było wilgotne, jakby ktoś dopiero co wyjął je z wody. Usiadłem na starym łóżku, w dłoniach ściskałem klucz, zdjęcie i wszystkie lata, których nie potrafiłem zapomnieć. Wiedziałem, że gdyby wtedy powiedziałem prawdę, wszystko mogłoby wyglądać inaczej. Ale nie powiedziałem. Powiedziałem, że poszła sama, że nie wiedziałem, czemu wyszła do wody, że próbowałem ją ratować. Nie próbowałem. Stałem, patrzyłem, bałem się. A teraz po tylu latach siedzę tu i słyszę ten sam dźwięk. Szum wody uderzającej o brzeg. Czasem myślę, że jezioro oddycha razem ze mną, że w jego głębi coś czeka. Nie po to, by mnie ukarać, po to, by przypomnieć. Wstałem, wyszedłem z domku. Nad brzegiem mgła była jeszcze gęstsza, księżyc odbijał się w wodzie jak złamana moneta. Zatrzymałem się. I wtedy zobaczyłem coś, co sprawiło, że serce na moment przestało bić. Na tafli tuż obok pomostu unosił się klucz. Mój klucz. Ten, który miałem w dłoni jeszcze chwilę temu. Woda była gładka, nieruchoma i tylko echo moich kroków odbijało się od skał, gdy ruszyłem w stronę brzegu. Paweł. Tym razem nie próbowałem zrozumieć, nie próbowałem uciekać. Usiadłem, zanurzyłem dłonie w wodzie i zamknąłem oczy. Była zimna, czysta, spokojna, jakby nigdy nic się tu nie stało. A może wszystko wciąż się dzieje?
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!